Cześć i czołem, moi drodzy, z tej strony Jacek, a to jest kanał Pod Przykryciem. Dziś przygotujemy sobie coś pysznego, mianowicie kanapkę Drwala. Jest to kanapka z oferty McDonalda. Niektórzy z Was pewnie ją jedli, próbowali. Dobrze wiecie, że jest przepyszna. Także dziś w domowych warunkach spróbujemy zrobić sobie ją sami na własnych składnikach. Zapraszam. Słuchajcie, żeby idealnie odwzorować naszą bułkę Drwala i zrobić ją bardzo podobną, postanowiłem zakupić sobie jeden egzemplarz, żeby przyjrzeć mu się z bliska. Także chodźcie tutaj szybko, zobaczcie bliżej. Mamy bułeczkę, na górze roztopiony ser oraz skwarki boczku. Odkryjmy to. O, tutaj się przykleił. Przykleił się nam sos, prażona cebula i sałata lodowa. Tak jest, jest to sałata lodowa. Po odkryciu tej górnej bułki pokazuje nam się kotlet. Podobno jest to 100% wołowiny. Jak jest naprawdę, tego nikt nie wie. Odkryjmy kotleta. Pokazuje nam się znowu troszeczkę lodowej. Nie wiem, czy to jest przypadek, czy po prostu tak to ma być, że te parę listków tutaj się ma znajdować. Dwa plastry boczku, takie chipsy z boczku można powiedzieć. I już nagryziony przeze mnie, żeby sprawdzić, co to jest za ser, nagryziony przeze mnie ser panierowany. Tak jak mówię, jest nagryziony, ponieważ próbowałem sobie kupić taki sam, odgadnąć smak, ale nie mam pojęcia, co to jest. Wydaje mi się, że jest to jakiś ser topiony. Tak on smakuje, ale my spróbujemy to zrobić na takich plasterkach gołdy topionych. Także tak wygląda kanapka. Spód bułki, panierowany ser, dwa plastry boczku, trochę lodowej, kotlet, później jest lodowa, sos i prażona cebulka i góra bułki. Wracamy na statyw. Dobra, kiedy mamy już umówioną kanapkę, czas zabrać się za gotowanie. Proponuję zacząć od sosu. Sos będzie to standardowy sos do Big Maca. Kiedyś był naprawdę mega chroniony, ponad 40 lat przepis był chroniony przez twórców, ale któregoś dnia McDonald's postanowił na światło dzienne wydać właśnie przepis na ten sos do Big Maca. Co tam będzie się znajdować? Już Wam mówię. Majonez, musztarda, trochę ogórków konserwowych w słodkiej zalewie, troszkę cebulki, sól, pieprz oczywiście i przyprawy również takie jak czosnek granulowany, cebula w proszku i papryka słodka w proszku. Zabieramy się za siekanie cebuli. Cebulę wystarczy pokroić ją bardzo drobno, jeśli macie dosyć ostry nóż, ale ja, żeby konsystencja była gładka, postaram się jeszcze zrobić użytek z mojego blendera. Także zaraz to wszystko tam zblenderujemy, więc nie będę jakoś mega, mega drobno kroił.
Ile cebuli? Myślę, że połowa takiej średniej cebulki wystarczy. Także szybko tutaj pokroimy w kostkę. Uważając na palce oczywiście. Dobra, jak mamy pokrojoną cebulę, tak jak mówiłem wcześniej, ja dodaję ją do blendera. Następnie otwieramy sobie ogórki konserwowe. Op. Żeby było łatwiej blenderowi, również pokroję je w jakieś takie małe kawałki. Ile ogórków? Myślę, że nie będziemy robić dużo tego sosu, także dwa ogórki spokojnie wystarczą, żeby też nie zdominowały smaku naszego sosu. Więc to sobie odkładamy. Dodajemy ogórki również do blendera. Czy to już możemy odłożyć? Ma tutaj bardzo mało miejsca, jak widzicie. Widać nawet oświetlenie za mną. Trudno. Mała kuchnia, takie są uroki małych mieszkanek. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to jakoś mega specjalnie przeszkadzało. Jeśli chcecie robić hamburgery, powiedzmy dla siebie, dla swojej drugiej połówki, czy dla rodziców, tak do 4 sztuk, no to polecam właśnie łyżeczkę majonezu, łyżeczkę musztardy, pół cebulki, dwa ogórki konserwowe, szczyptę soli, szczyptę pieprzu, pół łyżeczki czosnku, cebuli i papryki, jeśli mamy być tacy dokładni. Ja tutaj wsypuję cebulę. I tak jak mówiłem, została nam jeszcze słodka papryka. A, zapomniałbym jeszcze, trzeba dodać trochę octu. Do tego sosu potrzebne jest nam jeszcze troszkę octu. Czekajcie, gdzie ja schowałem ocet? Tu mamy ocet. Jeśli dacie za dużo octu, pamiętajcie, że można to uratować dodatkiem cukru. Ale ocet zawsze pomalutku, bo jest bardzo mocny. Odrobinkę. Dobra. Jeszcze trochę. Dobra. Coś tam wlałem, zawsze jakaś kropla poszła. Czy wszystko daliśmy? Ogórek, cebula, majonez, musztarda, sól, pieprz, cebula suszona, czosnek granulowany, papryka, ocet. Dobra, zakładamy pokrywę. Musimy dobrze dysponować miejscem. Zakładamy końcówkę od blendera i wszystko miksujemy. Dobra, myślę, że nasz sos będzie gotowy. Konsystencję ma naprawdę super. Odkręcimy to. Odkręcimy ostrze.
Nie wiem, czy będziecie cokolwiek widzieć. Mam nadzieję, że tak. Mam trochę słabe oświetlenie. Ale tak się prezentuje nasz sos. No, prawie mi wyleciał. Dobra, sos odstawiam sobie na bok. Niech troszeczkę odpocznie. Teraz czas zabrać się za mięso. Będzie to szybki proces smażenia. Musimy zrobić takie okrąglutkie kotlety. Jak widzimy, w misce posiadamy 200 gram mięsa wołowego, bo tak podaje również McDonald's, że jego kotlety są w 100% z wołowiny. Mielone mięso, do tego dodamy odrobinę posiekanej drobno cebuli. Także teraz musicie uważać na palce i jak najdrobniej umiecie pokroić cebulę. Czemu jak najdrobniej? No, żeby po prostu cebula nie była później wyczuwalna. Chodzi o te kosteczki, tak? Mięso będzie, postaram się, żeby mięso było idealnie takie same jak w McDonaldzie. Jeśli jecie kotleta z McDonalda, nie czujecie tam żadnych grudek, nawet nie wiem, jak oni to robią, ale postaramy się zrobić właśnie tak samo. Także drobno siekamy cebulę. Gdy mamy ją posiekaną, dodajemy do mięsa. Mięso, żeby było smaczne, musimy doprawić. A więc znowu pieprz, odrobina soli. Damy jeszcze trochę. Niech też to mięso ma jakiś smak. No i po prostu musimy ugnieść to wszystko ładnie w łapach. Nie dodajemy żadnego jajka, żadnej mąki. To mają być czyste kotlety mięsne z cebulą. Także tu myślę, że nie rozpadną nam się podczas smażenia. Dobrze ubijemy kotlety, zrobimy płaskie, bo wiecie, że w McDonaldzie te kotlety są no, milimetrowe, płaskie jak... Trochę mnie cebula szczypie, ale spoko. Także zrobimy sobie płaskie dwa kotlety na razie i zobaczymy, jak te burgery nam wyjdą. Kiedy nasze mięso jest już gotowe, możemy sobie podzielić na dwie równe kulki. Już jeszcze powinno nam tam trochę zostać. Robimy z nich takie jakby śnieżki, tylko troszeczkę mniejsze oczywiście. I teraz co trzeba zrobić? Po prostu pieprznij tym w deskę. Dzięki temu mięso tak jakby zejdzie się w środku, a my będziemy mogli sobie spokojnie je uformować w nasze kotlety. Dobra, kiedy nasze dwa kotlety są gotowe, czas odpalać ogień.
Rozgrzewamy mocno patelnię, nie będziemy nalewać na nią oleju, tylko posmarujemy olejem lekko nasze kotlety. Smażymy je gdzieś 2 minuty z każdej strony, żeby w środku nie były surowe. Są bardzo cienkie, więc na pewno nie będą, a żeby się po prostu dobrze wysmażyły. W międzyczasie, gdy kotlety będą się smażyć, możemy sobie rozpakować nasz boczek, który będzie służył za chipsy z boczku. Ja mam tłuste ręce już i z tego mięsa, i z oleju, którym posmarowałem kotlety, także będę brutalny, po prostu przekroję to opakowanie nożem. Rozwalimy to. Boczek i tak się przyda, chociażby do jajecznicy na śniadanie. Pachnie nieźle. Dwa plastry na jednego burgera. Robimy ich dwie sztuki w tej chwili, więc potrzebujemy 4 plasterki. 3 i czwarty jest na desce. Dobra. Myślę, że patelnia już się dostatecznie rozpaliła. Jeśli macie patelnię grillową, możecie sobie spokojnie użyć grillową. Będziecie mieli fajne wzorki. Ja niestety mam tylko zwyczajną, więc wrzucamy nasze burgery. Będziemy sobie smażyć je na patelni, tak jak mówiłem, 2-3 minuty po jednej stronie. Obracamy nasze kotlety. Powiem Wam, że pachną naprawdę nieźle. O, widzimy, że zrobił nam się już taki, no nie jest to nic najpiękniejszego, nie jest to kolor piękny. Są takie brązowe kotlety, no ale tak to ma wyglądać. Przy okazji wyjmijmy sobie nasze bułki. Ja kupiłem bułki z sezamem. Jeśli nie lubicie sezamu, ja bardzo lubię. Możecie kupić sobie bez sezamu. Takie też są również w kanapce Drwala w McDonaldzie. Ale myślę, że to nie ma żadnego znaczenia, czy jest sezam, czy nie ma. Będziemy musieli je zaraz rozkroić w poprzek, tak? Żebyśmy do środka mogli dać nasze składniki. Także bierzemy sobie czysty nóż. Pamiętajcie, że lepiej takie rzeczy kroić czystym nożem, a nie tym, którym dotykaliśmy surowe mięso. Bakterie nie śpią. Za chwilę zdejmiemy z ognia nasze kotlety i będziemy wszystko składać. Jeszcze przed tym lekko zgrillujemy nasze bułki, żeby były chrupiące. Tak samo boczek. Boczek musimy zrobić troszeczkę dłużej. No i oczywiście ser, który będziemy za chwilę panierować. Nie możemy o nim zapomnieć, także będziemy potrzebować olej, ser, jajko i bułkę tartą do panierki. Dobra, mamy kotlety, czas na grillowanie boczku, potem bułek. Przy okazji rozbijmy sobie jedno jajko do miseczki, czy do jakiegoś żołądelka, do czegokolwiek macie, żeby móc potem spokojnie sobie roztrzepać i panierować tam nasz ser.
Pamiętajcie, żeby nie było łupek. Musimy je roztrzepać. Przy okazji nagrzewamy patelnię, tak? Patelnia musi się aż dymić, żeby boczek mógł wytopić swój tłuszcz i żeby zostały nam takie chipsy jak w McDonaldzie. Dobra, jajo roztrzepane. Czas na ser. To jest ser topiony Gouda. Dostaniecie go w każdym markecie, a nawet w sklepie takim przydomowym. Patelnia już nam pomału dymi. Także myślę, że możemy spokojnie wrzucać nasze plastry boczku. Dokładnie, słuchajcie, jak skwierczy, o to właśnie chodzi. Tak więc boczek nam się dosmaża. Musimy poczekać, aż cały tłuszcz się wytopi, a w międzyczasie przygotujemy ser. Trzy plasterki, trzy takie plasterki będą odpowiednie na jedną porcję. Dobrze, że te sery są same w sobie takie w miarę, wiecie, klejące, więc na pewno nam się nie rozpadną podczas panierowania. Boczek będzie ok. Przygotujmy sobie trochę papieru. Idealne chipsy. Weźmy się za panierowanie naszych serów. Trzy plastry sera, jak widzicie, bierzemy po prostu, maczamy w jajku. Delikatnie, bo jest naprawdę mega mięciutki. Odsączamy to jajko poprzez trząśnięcie tym serem i do bułki tartej. Najlepiej jedną rękę poświęcić do jajka, drugą do bułki, żeby nie robić na palcach ciasta. I odstawiamy nasz ser gdzieś na bok, żeby ta panierka wyschła i była szczelna i dobrze przylegała do jajka. Lecimy dalej, moi drodzy. Mamy już kotlety, mamy boczek, mamy zrobiony sos. Czas skończyć bułkę, pokroić szybko sałatę, poskładać wszystko do kupy, usmażyć nasz spanierowany ser i zasiąść do jedzenia. Zajmijmy się szybko bułkami. Ja mam tutaj takie dziwne może dla Was urządzenie, jest to opiekacz, bardzo stary. Zabrałem go moim rodzicom, jak się wyprowadzałem, ale jest naprawdę spoko. Tutaj ma takie dwie grzałki, które się rozgrzewają i grzeją nas od góry. Nie chcę mi się włączać piekarnika, więc użyję do bułek właśnie tego urządzenia. Co najpierw? Możemy sobie odpalić na kuchence ogień z tłuszczem. Ja proponuję w takim małym rondelku gdzieś dotąd nalać nam oleju, po prostu zwykłego oleju i tam będziemy smażyć nasze serki. Dobra, lecimy z bułką do naszego burgera Drwala. Jak wiecie, w McDonaldzie podają nam bułkę, gdzie na górze jest ser i skwarki.
Skwarek nie uda mi się niestety zrobić, bo wydaje mi się, że w McDonaldzie te skwarki są wrzucane podczas procesu pieczenia bułek. Jak to ciasto jeszcze rośnie i jest mokre, wtedy te skwarki się fajnie przyklejają. Ja tego nie będę w stanie zrobić, więc posypię tylko serem. Mam tutaj plasterek sera, który pociacham. Jeśli macie ser w kostce, po prostu zetrzyjcie je na grubych oczkach i rzućcie na góry od naszych bułek. Do roboty. Dobra, tego sera nie ma zbyt dużo. Także bierzemy sobie góry. Ja odróżniam tu tam, gdzie jest sezam. I po prostu rozrzucamy po górze. O, nasz ser. To się zaraz fajnie roztopi. O, chciałem dać ser na ser. Tak. Dobra, ja wrzucam bułki już pod naszą grzałkę. Tutaj położymy ser, żeby nam nie przeszkadzał. Już pomału skwierczy nam olej, także niedługo będziemy mogli wrzucać również nasz ser, żeby był roztopiony. A w międzyczasie rozpakujemy lodową i pokroimy ją, a raczej podrzemy, bo pamiętajcie, jeśli kroicie lodową sałatę zwykłym nożem, tak, to sałata po jakimś czasie robi się gorzka. Dlatego sałatę lodową powinno się rwać i rzucać do sałatek, czy właśnie na burgery. Prosty sposób, żeby pozbyć się tego głąba. Proste. Pierwsze liście możemy usunąć. One są zazwyczaj brzydkie. I porwiemy naszą sałatę w takie małe, drobne kawałeczki. Kiedy olej rusza nam się już w garnku, to znak, że jest już dobry. Więc możemy sobie spokojnie wrzucić nasz ser. Ja jeszcze sprawdzę. Dobra, jest ok. Wrzucamy ser do oleju. I zobaczcie, jak on buzuje. Widzicie? Ser się smaży w naszym oleju, więc będzie idealny. Zaraz wyjmiemy go na talerz. Mamy już przygotowany talerzyk. Smażymy jeden, potem drugi, żeby nie było tutaj, wiecie, problemu z wyciąganiem. Ja odpalam jeszcze patelnię pod nasze burgery, żeby były ciepłe. Już czuję, że ciepło bije również od naszej grzałki do podgrzewania bułek. O, dokładnie, serek się już roztopił. Zobaczcie sami, jak to wygląda. O, świetnie, ser się roztopił. Widzicie? Ser roztopiony, bułki chrupiące. Będziemy zaraz mogli składać to wszystko w jedną całość.
Na początku spód od bułki, później panierowany ser, więc poczekamy, aż troszeczkę brązowieje nam panierka. Potem ciepły kotlet, następnie boczek, sałata lodowa, sos, odrobina cebuli i przykrywka z naszego hamburgera. Tak kończymy nasz filmik. Ja Wam zaraz pokażę zdjęcie końcowe i opiszę Wam smak. Mam nadzieję, że będzie pyszne, tak samo jak kanapka z McDonalda.